Siemanka moi drodzy, witam was w następnym odcineczku. Dzisiaj porozmawiamy a, o bardzo dobrym punkcie na mapie Locker, Operation Locker, przepraszam. A jeżeli twoja drużyna przegrywa bardzo, gdzie można przeciwników zatrzymać łatwo samemu? Tutaj w tym korytarzu, jak widzicie, przeciwnik nas atakuje, pod naszą bazę samo podbiegają. Ale z przodu, jak widzicie, po prawej, po lewej stronie jest mały forklift, podnośnik taki e, widłakowy. Zaraz kolega rzuci granatem tam, boom, pudełka wybuchną i zostanie niska platforma. Następna rzecz, co zauważyłem, że na tą platformę można wejść i oczywiście z góry forklifta można strzelać, ale co jeszcze lepsze, z tego, przez to okienko. Przez to okienko jesteście wy w stanie strzelić bardzo łatwo, a przeciwnik was trudno trafić ma. Także jak zobaczycie, ja tutaj będę stał i trzymał ich całą drużynę praktycznie sam. Przez jakieś dwie minuty, co jest bardzo ciężkie w takim korytarzu. I jedynie zostanę zabity na koniec granatem. A ktoś rzuci granata pod, no, pod nogami mi wyląduje, no i zabije mnie. Ale do tego punktu będę stał tutaj ich i trzymał. Przez parę razy będę pistoletem się nawet bawił. No koledzy nie mieli szansy, bo muszą zza rogu wyjść i próbować strzelać we mnie w okienko, a ja stoję tylko i czekam na nich. Oczywiście to jest miejsce, w którym jesteś kamperem. No ale jeżeli jesteś na takiej drużynie jak ja byłem, że strasznie denna drużyna była, nikt nic nie robił, tylko z tyłu siedzieli i próbowali snajperować większość, to nic nie pozostaje, tylko wziąć dobry punkt i trzymać jak najbardziej możesz drużynę przeciwną albo wyjść z gry. Jak widzicie, pistoletem ich tutaj bez żadnego problemu trzymam. Karabinem tak samo. Zaraz tutaj dwóch czy trzech na raz załatwię. I niestety na koniec mnie granat zabije. Ale bardzo wam to pokazuje, że niesamowite miejsce tutaj jest stać. Nawet widzicie, wyrzutnia rakiet mnie nie tknęła. A ponieważ ten podnośnik jest nie do zniszczenia w tej grze, dlatego takie rzeczy nie zabiją. Okej, tutaj widzicie, granat mnie zabił. Okej, mam nadzieję, że wam to pomoże coś. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.